Witam serdecznie. W jaki sposób narysować taką tabelę, jaką widzicie w dokumencie tekstowym? Nasza tabela składa się z 6 kolumn. Naciskam polecenie tabela, wstaw tabela. Ilość kolumn ustalam na 6. Ilość wierszy na 1. Naciskam przycisk OK. Pierwsza kolumna nie musi być tak szeroka, dlatego ją teraz trochę zwężę. Pozostałe kolumny zaznaczam. Naciskam polecenie Optymalizuj. Rozmieść kolumny równomiernie, dzięki czemu będą one wyrównane. Klikam w ostatniej komórce, żeby zlikwidować zaznaczenie. Następne wiersze rysuję klawiszem Tab. W tej komórce powinno się pojawić automatyczne numerowanie. Najpierw naciskam wyśrodkowanie, później polecenie Włącz numerację. Aby rysować kolejne wiersze, muszę teraz przejść do następnej komórki. Klikam w środku. Następne wiersze rysuję klawiszem Tab. Znów muszę kliknąć w następnej komórce. Naciskam klawisz Tab. Pierwsze dwa rzędy mają zawierać tekst, który ma być wyrównany do środka. Zaznaczam dwa pierwsze wiersze w naszej tabeli. Naciskam polecenie wyśrodkuj. Pierwszy wiersz tabeli ma być cieniowany. Zaznaczam, wybieram kolor. Tak samo postępuję w wierszu drugim. Scalam teraz komórki w kolumnie pierwszej. Zaznaczam dwie komórki. Naciskam polecenie scal. Teraz rozpoczynam wprowadzać dane do komórek.
Zaznaczam komórki, w których znalazły się wpisy i postaram się teraz te wpisy wyrównać do środka. Naciskam polecenie Wyrównaj. Komórki zawierają teraz tekst, który został wyśrodkowany. Pozostałe informacje do tabeli wprowadzam podobnie. Należy jedynie pamiętać, aby wszystkie dane, które zostaną wprowadzone do tabeli, były wpisane zgodnie z wzorem, czyli pilnujmy, aby one były wyrównane do środka, ale do lewej strony. Dziękuję za uwagę.